Kolorowe, tematyczne lipy z pomysłem powitały tegoroczne Święto Lipy w Lipkach. Grała orkiestra z Męciny, wystartował pierwszy bieg rycerski. Przygotowano występy artystyczne i liczne atrakcje. Był to dzień pełen wrażeń.
Frekwencja jest dosyć dobra, ludzie się bawią, bo już 2 lata przerwy było, to jednak swoje robi. Rozpoczęliśmy tę imprezę od 2013 roku, w 100. rocznicę nasadzenia lip i wybrukowania i elektryfikacji wioski. I od tego 2013 co roku robimy taką imprezę Święto Lipy.
Strażacy z OSP Lipki otrzymali nowy wóz. Podczas uroczystości nastąpiło uroczyste jego poświęcenie i przywitanie.
Zawsze obserwowałem, jak to gminy w województwie naszym miały dość dużo nowych wozów. My mieliśmy starsze, a teraz mamy czym się pochwalić w tym województwie. Czy jak będą takie wyjazdy na jakieś mniejsze akcje, a szybkie, to ten wóz będzie wspaniale się sprawował. Natomiast mamy tutaj drugi obok, też nowy. Gmina bardzo dużo zainwestowała w wozy strażackie. Zainwestowaliśmy 1 600 000, a teraz poszło nam 440 tysięcy, czyli razem ponad 2 miliony gmina zainwestowała w wozy strażackie.
Zamiennik za wypracowanego już Lublina. Do tego samochodu będzie dokupiony nowy sprzęt, nowy samochód, nowy sprzęt, nic starego. Będzie wykorzystywany jako pierwszy rzut do gaszenia budynków, do wypadków i do traw, bo będzie posiadał 300 litrów wody z agregatem wysokociśnieniowym.
Niech ten pojazd nowy, pomocniczy wóz też służy. Niech będzie dla strażaków cenną pomocą. Panie Boże, prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego.
Ma napęd 4x4, dość wysoki prześwit, możemy z nim wjechać w teren. Nie ukrywam, że celujemy gdzieś w przyszłości, żeby jeszcze zakupić łódź, która by nam tutaj pomogła, jesteśmy dość blisko Odry i ten samochód by nam pozwolił dotrzeć z tą łodzią w dane miejsce gdzieś tam w terenie.
Gościnnie podczas Święta Lipy wystąpiła strażacka orkiestra dęta z Męciny. Swoimi występami uczynili wydarzenie szczególnie wyjątkowym.
Cieszymy się bardzo, przede wszystkim, że młodzież może coś takiego zobaczyć, że ta więź jest bardzo ścisła, widać tutaj, że ta krew Męciny jest tutaj i lipki też są w Męcinie, prawda? Szerzymy nasz region. Za chwilę usłyszymy pewno, ale szerzymy nasz region, czyli po prostu Lachy, Nasze góry, nasz region, Lachy Limanowskie i Lachy Sądeckie, bo my akurat na pograniczu mieszkamy, więc to Męcina tak jest właśnie takim dużym atutem, że mamy tą możliwość wykonując. Ale oprócz tego gramy też i muzykę poważną.
Jest to ciekawy wyjazd. Chcieliśmy uświetnić te uroczystości. Myślę, że będzie to wielkim takim wyznacznikiem i przygodą dla nas wszystkich, a szczególnie dla młodzieży, która u nas w tej orkiestrze no, w sumie dominuje, bo to jest młoda orkiestra licząca 10 lat. Ciągle szkolimy, uczymy młodych muzyków.
Wizyta orkiestry z Męciny to nie tylko wizyta partnerska, ale także doświadczenie żywej historii przez młode pokolenia.
Przyjechali w różnych okresach, ale zaraz po wojnie. Pierwsi przyjechali już w maju, następni w czerwcu, żeby zarezerwować, inni, żeby potem dołączyć. Faktem jest, że Męcina była tutaj pierwsza. Zastali cztery rodziny autochtonów. Ci, którzy dotarli tutaj zaraz po wojnie, widnieją na tej tablicy, która została umocowana przy wejściu do kościoła.
Pięknie przystrojone lipy to element konkursu, który zorganizowano z okazji wydarzenia. Mieszkańcy mieli możliwość ozdobienia drzew w dowolny sposób. Na zwycięzców czekały nagrody.
Dwie kategorie są, kategoria dziecięca i kategoria dorosłych. Wygrała lipa, jeżeli chodzi o kategorię dorosłych, nie ma lipy, właśnie ta, która została przebrana za ducha. Natomiast w kategorii dziecięcej wygrała lipa perkusista. Była perkusja, koszulka.
Ta instalacja właśnie przedstawia alegorię powołania do wojska. Otóż młodzieńcy się szykują na wojnę, mama ich tam żegna różą. Dostali oczywiście telefon, że trzeba się stawić do WKR-u i szybko bronić ojczyzny.
Jednak świętowanie rozpoczęło się od uczestnictwa w pierwszym biegu rycerskim. Była to okazja do pokonania nowo przygotowanej trasy i dobrej zabawy w profesjonalnej oprawie.
Uczestników zapisanych było 120 osób. Na start pojawiło się niecałe 100 osób. Trasa przebiegała głównie drogami polnymi, szutrowymi, wałami, czyli krajoznawczymi drogami Lipek.
Lipki z roku na rok pięknieją, nie tylko dzięki szczególnemu położeniu w malowniczym miejscu, ale także dzięki zaangażowaniu mieszkańców we wspólne sprawy.